Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy okazję porozmawiać z naszym księdzem z parafii Świętego Ojca Pio.
Proszę się nie bać mnie, proszę mnie czymś zaskoczyć. Za chwileczkę ja się będę denerwował. Tak jest. Oczywiście. J 3,16. Ewangelia Świętego Jana, 3 rozdział, 16 wers. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ja się może przedstawię, ksiądz Darek Gadomski. Ale nagmatwanie?
Jak ksiądz został księdzem?
Księdzem jestem od lat 27, ponad już. I zostałem bardzo klasycznie. Nie było tak z moim powołaniem, że spałem. Nagle w środku nocy otwieram oczy, a nade mną anioł. Wyciąga palec i mówi: Daruś, ty to będziesz księdzem. No tak nie było. Nie? Moi ministranci wiedzą, że ministrantem zostałem, jak miałem 18 lat. Po maturze poszedłem na studia do seminarium Wyższe Śląskie Seminarium Duchowne w Katowicach, ulica Wita Stwosza 17A. 6 lat studiów, magister teologii i licencjat zarazem z pedagogiki.
A jak wygląda nauka w seminarium?
Ach, to zależy od tego, dla kogo. Bo dla niektórych, patrząc na moich kolegów, odnosiłem wrażenie, że łatwo, prosto i przyjemnie. A dla niektórych, no był to troszkę większy wysiłek, troszkę większe staranie, duża ilość egzaminów, zaliczeń, co pół roku coś. No ale się udało.
Co jest najtrudniejsze w byciu księdzem?
Marta, nie wiem. Nie wiem, jak Ci na to pytanie odpowiedzieć, co jest najtrudniejsze. Są trudne momenty, jasne, przeróżne, z różnymi sytuacjami związane, z różnymi ludźmi związane, ale chyba wiesz, ja wolałbym mówić o tym, co jest, co daje radość, co jest dobre, co napawa optymizmem. Chyba tak bardziej.
To w takim razie, co jest najlepsze w byciu księdzem?
Móc być z Panem Bogiem i z ludźmi. Ja wiem, to tak brzmi bardzo tak oficjalnie, ale taka jest prawda.
Jak sobie uświadomisz, że pokazujesz ludziom Pana Jezusa i że możesz Go przemienić, w twoich dłoniach On się przemienia, Marta, to jest niesamowite. Jak sobie uświadomisz, że ty możesz podejść do drugiego człowieka, powiedzieć mu ciało Chrystusa, on ci odpowie amen, możesz się tym podzielić. Że dzięki w jakimś sensie, w jakimś stopniu, dzięki tobie dzieje się największy cud świata. Marta, patrz, są sportowcy na przykład, tak? I oni zdobywają mistrzostwo świata. Przypomnij sobie, jakie reakcje widziałeś. Jedni płaczą, jedni skaczą, jedni biegają, bo nie umią z tej radości wytrzymać. Tak? Bo zdobyli mistrzostwo świata. A każdy ksiądz, ksiądz Darek też, dokonuje się przez jego ręce największy cud. Nie ma większego na świecie. Wow. Nic więcej. Zobacz, w tej chwili mieszkam na piętrze naszego budynku parafialnego. Pod spodem mam kaplicę. Mam ten komfort, jak mało kto, że wystarczy, że zejdę w laciach na dół i jestem z Panem Jezusem. Cały czas z Nim mieszkam. To jest niesamowite. Wyobraź sobie, że dla Ciebie jest radość, jak wracasz skądś ze szkoły, z jakichś zajęć i wiesz, że masz dom i tam na Ciebie ktoś czeka. I ze mną jest tak samo. Wracam tutaj do siebie do pokoju i wiem, że w tym samym domu mieszka on. A drugi powód dla mnie do radości to są ludzie, których mam wokół siebie. Niektórych znam bliżej, niektórych może gdzieś tam w oddali, ale jakoś ze sobą jesteśmy w różny sposób związani. I taka świadomość, że są ludzie obok mnie dobrzy, mądrzy, darzący mnie, a ja mogę ich darzyć przyjaźnią, życzliwością. Niesamowity skarb.
W ilu parafiach ksiądz posługiwał?
Czekaj, policzę, choć nie było ich tak dużo. Pierwsza parafia to była parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa w Mysłowicach. Następna parafia to była parafia Matki Bożej Częstochowskiej w Knurowie. Następna parafia to była parafia Świętego Józefa w Katowicach na Załężu. Potem był Rybnik Świętej Jadwigi, stamtąd do Bierunia, do Świętego Bartłomieja, no a już potem to Mąkołowiec. I ten Mąkowiec już od 10 lat.
A jak wyglądała pierwsza msza sprawowana właśnie przez księdza?
Ta msza prymicyjna, zapamiętałem ją z wielu powodów. Ja miałem troszeczkę później. Zazwyczaj jak są święcenia kapłańskie, wiesz, to zazwyczaj na drugi dzień się odprawia tą mszę. A że nas było w parafii dwóch święconych w jednym roku z księdzem Adamem, to on jako pierwszy był, a ja czekałem tydzień na swoją mszę. Nie szedłem, jak to jest zwyczajem wielu parafii, w tej procesji na mszę ze swojego domu, bo mieszkam kawałek drogi od kościoła, więc szedłem z probostwa do kaplicy, bo wtedy jeszcze nie mieliśmy wybudowanego kościoła w parafii Świętej Rodziny na Brynowie. Okazało się zaraz na początku mszy, że nie gra organista. A potem się okazało, że proboszcz zapomniał mu powiedzieć, że ma grać, bo ma mszę prymicyjną. Ale to ci. Kazanie prymicyjne zaprasza ten świeży ksiądz, zaprasza jakiegoś księdza, żeby powiedział mu na tej pierwszej mszy prymicyjnej kazanie. I mi głosił kazanie ksiądz biskup Janusz Zimniak. Były biskup pomocniczy w Katowicach, a teraz w Bielsku, senior, w Bielsko-Żywieckiej diecezji, dlatego, że ja pisałem u niego pracę magisterską z pedagogiki. I jego właśnie poprosiłem o kazanie. Tu się trochę uśmiecham, bo siedziałem obok i mówiłem mojemu diakonowi, co za chwilę ksiądz kaznodzieja powie, ponieważ już tak znałem księdza biskupa, bo zdarzało mi się trochę z nim czasu spędzać przy okazji pisania pracy i nie tylko, bo razem wyjeżdżaliśmy na takie spotkania kleryckie, że mówię, a teraz powie to. I za chwilę i ten mój diakon prawie już ze śmiechu to, a teraz powie to. Mhm. I tak było. I to była pierwsza msza. Chyba największy stres to był, jak musiałem śpiewać te rzeczy. O, wiesz dlaczego, nie? Rozumiesz. No, dzięki.
A czym się ksiądz kieruje, wybierając szafarzy?
Bardziej intuicją niż obserwacją. Ale zabrzmiało znowu. Czasami się niektórym przyglądasz, ale czasami myślę, masz tak, ty też, że powiesz jedno, dwa, trzy zdania z kimś, porozmawiasz i czujesz coś, że w tym człowieku coś jest. Tak? Poza tym myślę sobie, że Mam niezwykły przywilej, to jest niesamowita rzecz, że mogę obdarzyć kogoś w jakiś sposób niezwykłym darem, Panem Jezusem, którego będą mogli trzymać w ręku. I ja wiem, ile to jest radości, bo mam tę możliwość. Myślę sobie nieraz, no fajnie zobaczyć szczęśliwego człowieka, który też może robić to, co ja, w jakimś stopniu i też może być szczęśliwy i dawać szczęście innym. Fajne uczucie.
Czy ma ksiądz ulubione miejsce na ziemi?
Czy mam ulubione miejsce na ziemi? Wiesz, ja jestem na takim etapie, że jak już mam tyle lat, że jak gdzieś jadę, to za długo już tam nie wytrzymuję i mnie ciągnie do domu. Kiedyś miałem taki etap, że jeszcze niech te wakacje, niech ten urlop trwa, niech ten wolny czas trwa, żeby jak najpóźniej wracać. A ja teraz lubię to miejsce, w którym teraz siedzimy. Nie, żebym był taki, wiesz, że się w domu schowam i nie lubię wychodzić. Lubię Międzybrodzie Żywieckie na przykład, Jezioro Żywieckie, Góra Żar. Czasami sobie tam gdzieś tam jadę nad zaporę w Tresnej. Na chwilę tylko złapać oddech. Siadam na ławeczkę, siedzę pół godziny i znowu wracam ileś tam kilometrów z powrotem. Dziwne, ja wiem, ale to jest takie miejsce, w którym ładuję akumulatory.
A w jaki sposób ksiądz przygotowuje kazania?
Książki. Najpierw temat. Z tego tematu wybieram jeden wątek, żeby nie mówić za bardzo, staram się, nie wiem jak mi to wychodzi, nie mówić o wszystkim. Wybieram wątek, aha, czyli ten temat rozbijamy na taki wątek. Gdzie to znajdę? W tej, w tej, w tej, tej książce. Szukam tej książki, rozkładam na podłodze. 2-3 dni trwa, zanim nie, ta mi się nie przyda, ten fragment mi się nie przyda, ten mi nie pasuje. Potem staram się te wszystkie fragmenty jakoś poskładać w całość. Staram się też kierować taką zasadą, że im krótsze kazanie, tym dłużej trwa przygotowanie. Więc to tak czasami jest, że komuś się wydaje, że 5-7 minut, ale te 5-7 minut czasami więcej czasu wymaga na przygotowanie niż 30.
A czy ma ksiądz ulubiony fragment Biblii?
Takich ważnych cytatów jest dużo. Mimo mojej słabej pamięci kilka mam. Natomiast taki mój najważniejszy, taki, który biblijny cytat, który mnie prowadzi, jest ze mną od długiego czasu, to jest J 3,16. Ewangelia Świętego Jana, 3 rozdział, 16 wers. Uwaga. Daję świadectwo, że jest ważny, bo go znam na pamięć. W środku nocy obudzicie i powiem J 3,16. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Czy łatwo się skupić na mszy, kiedy jest dużo dzieci?
Tak, bo czas, wiesz, trochę to jest tak, kwestia przyzwyczajenia. Dwa, jeżeli sobie powiesz i w to uwierzysz, że te dzieci modlą się tak, jak potrafią, nie mają złej intencji, bo dziecko nie ma złej intencji, kiedy zachowuje się nieraz dziwnie, inaczej. Ono nie robi tego celowo. I co, mam się z tego powodu na to dziecko złościć? No nie. Jest czasami ciężko się skupić, tak. Ale nie mogę mieć żalu, pretensji do tych dzieci. Wolę jak są, niż gdyby ich nie było. Bo są. I to jest to.
Od kiedy i dlaczego jeździ ksiądz na motocyklu?
Mamy dużo czasu na to nagrane, tak? To się nazywa Młoda Damo, kryzys wieku średniego. Kiedy to pan osiąga taki wiek, w moim wypadku 40 lat, kiedy mówi sobie, a zrób coś, taki nowy impuls, żeby na nowo nabrać werwy, energii, zapału, no to ja poszedłem i zdałem prawo jazdy na motocykl. I od tamtego czasu, wtedy kiedy mam czas i na tyle, na ile mam czas, to staram się.
Czy wierzy ksiądz w świętego Mikołaja?
Wierzę, że działają święte Mikołaje.
Kto według księdza jest lepszy w piłkę? Szafarze czy ministranci?
Nie dam się, proszę panią, nie dam się wciągnąć w te rozgrywki. Już nawet twój tata, który to filmuje, się śmieje. Bo jak opowiem się po jednej ze stron, stanę się zaraz nieprzyjacielem drugiej strony. Zawsze, uwaga, dyplomacja, zawsze ilekroć obserwuję ten mecz, albo przychodzi mi sędziować, jestem pod ogromnym wrażeniem umiejętności, zapału energii i tej, i tej drużyny.
No to czy ma ksiądz...
Ładnie powiedziałem.
No dobrze. Czy ma ksiądz ulubioną drużynę piłkarską?
Tak. Z wyboru i z nadania. Mam dwie. Jeśli chodzi o z wyboru, to jest Celtic Glasgow. Od bardzo wielu lat jestem fanem tej drużyny. Bardzo im kibicuję, po prostu ich lubię. A z racji tego, że jeden z moich kolegów jest ogromnym fanem Barcelony, zdarzyło mu się wyciągnąć mnie na mecz i nieraz nic, tylko Barcelona, jakieś wiadomości, jak tam z wynikiem, to też ta koszula jest bliższa mojemu ciału.
Dobra, nieważne. Ulubiona książka lub autor?
Mam dużo takich autorów. Wczoraj na przykład z kimś rozmawiałem, wiesz, o takiej książce, którą napisała pani Dorota Terakowska, Tam, gdzie spadają anioły. I się okazało, że ten ktoś też o tej książce komuś opowiadał, a ja ją czytałem lata temu i zobacz, we mnie ciągle siedzi. Dorota Terakowska, Tam, gdzie spadają anioły.
Jaka jest ulubiona potrawa wigilijna księdza?
Ja lubię ryby. No, a jeszcze taki zimny karp, wiesz, dzień po albo dwa dni po. I ja cię.
Jak skończy się pandemia i wrócimy do normalności, na jaki koncert chciałby się ksiądz wybrać?
Oj, ale lista by była. Mogę zacząć? Pojechałbym na U2 znowu, bo to jest jeden z moich ulubionych zespołów. Pojechałbym, przepraszam, może niektórym się narażę, ale tacy starsi panowie zespołu AC/DC wydali ostatnio nową płytę. Potem jest jeszcze też nie młodzi już Iron Maiden, też bym chętnie zobaczył. Jej, ojejku, jakbym mógł, to bardzo.
No to są moje wszystkie pytania. Bardzo dziękuję za odpowiedzi.
I teraz się zastanawiamy, jak zakończyć. To po prostu podziękujemy Państwu za uwagę, że zechcieliście nas wysłuchać. A mieliśmy okazję spotkać się z panią redaktor
Marta Pilszek.
i z księdzem Darkiem. Dzięki.
No to teraz taka śmieszniejsza część pytań. Bo teraz ksiądz jest księdzem, ale kim chciał być ksiądz kiedyś, jak był mały?
Mamo, jak to usłyszysz, nie wiem, jak zareagujesz.
Chyba piłkarzem. Mimo wszystko. Tu będzie stop klatka, nie? Teraz tu będzie stop klatka. Ksiądz Darek myśli, nie wiadomo ile. Może gdybym miał jakąś umiejętność muzyczną, byłbym muzykiem. Nie, tak mi się, wiesz, marzyło, nie? Tak długie włosy, nie? I ja tak, nie? Jeśli chodzi o wokal, ci, którzy słuchają mszy, to wiedzą, że wokalistą nie. No, nazywali mnie w podstawówce Gadocha. To był taki piłkarz reprezentacji Polski, który śmigał na skrzydle. Dla mnie to był wielki komplement, że właśnie Gadocha. Co, od dzisiaj będę już Gadocha, tak? Ksiądz Gadocha. Wytniemy. A tak, jak już ten, to ci powiem, że bardzo lubię być świętym Mikołajem. Jakie to jest fajne. Ale następnym razem już będę bardziej wyluzowany. Tak. Dziękuję.